W tym roku klub przygotował dla kibiców trzy wersje kalendarza. Dwie z nich są bardzo kibicowskie, zawierające zdjęcia zasadniczo z meczów. Natomiast trzecia propozycja, pierwsza chyba tego typu realizacja w historii klubu Wisły Kraków, pokazuje zawodników poza meczem, w takim codziennym życiu klubowym. Postaraliśmy się o to, aby kibice, którzy chodzą na mecze, mogli bardziej wyobrazić sobie i zbliżyć się do takiego zwykłego, codziennego dnia zawodników, którzy spędzają tutaj wiele, wiele godzin na treningach, na przygotowaniu fizycznym. Po raz pierwszy w kalendarzu pokazujemy także sztab szkoleniowy. Pokazujemy y, trenera Kazimierza Moskala, pokazujemy Andrzeja Bara, pokazujemy trenera bramkarzy Pawła Primela, pokazujemy kierownika drużyny i masażystę. To jest kalendarz, który pokazuje, że zawodnicy są drużyną. Wszystkie kadry, każda karta kalendarza to ujęcie grupowe, ponieważ jesteśmy jedenastką na boisku, ale yy, gra nas i ćwiczy nas dwudziestu czterech zawodników. Pokazujemy zawodników w szatni, pokazujemy w kalendarzu zawodników na boisku, pokazujemy zawodników w chwili, tutaj uśmiech i ukłon w stronę pań, również w łazience. Myślę, że te dwa zdjęcia, które zawiera kalendarz, głównie przypadną naszym paniom kibickom do gustu.
Tak, ale jakoś tak pan musi to zrobić zawadiacko.
Ale nie prosto.
I nie, i, i nie, i nie, nie na nas, tylko jakoś tutaj.
Na Magdę?
Nie, tu, tu.
<laughs> Na panią Magdę sobie.
Tu, w stronę tej Tutaj w stronę tej, w stronę tej blendy.
Tu? Aha, dobra, dobra. Spróbuję, debiutuję w tej roli.
Moment.
Panowie, koncentracja!
Siergiej!
Dobra, już
Nie zrobimy tego, no.
Okej? Trzy, cztery.
Ale co ja? Co ja zrobiłem? No tak się śmieję.
Sesja fotograficzna, na podstawie której został przygotowany ten kalendarz, trwała dwa dni. Same ujęcia trwały dwa dni, natomiast przygotowanie planu, kierownictwo produkcji, wszystkie działania związane z przygotowaniem trwały dużo więcej. Zawodnicy poprzez to, że ćwiczyliśmy z nimi już inne tego typu sesje fotograficzne, jak chociażby przygotowanie do kampanii Walczymy o Mistrzostwo, byli obyci z aparatem, byli obyci z naszą ekipą fotograficzną, z tym, że jest tych fotografów kilku, jest pani charakteryzatorka na planie, są oświetleniowcy, jest zupełnie inne sztuczne, sztuczne środowisko, w którym wymagamy od nich, aby zachowywali się w miarę naturalnie.
Wyszła mi.
Później to gdzieś odtworzysz?
Nie, to tak tylko dla mnie robię, wiesz?
To myślałem właśnie.
Oczywiście powstały sytuacje śmieszne, komiczne, wiele dubli realizowaliśmy, aby uchwycić tak naprawdę ten moment, który dla kibica będzie ważny, stanie się również pięknym fotograficznym projektem, takim, aby sam kalendarz był po prostu piękną ozdobą biur, mieszkań i wnętrz. Zawodnicy, myślę, doskonale się bawili na planie.
Bo chciałbym zaświecić, będzie jaśniej wtedy.
Nie no, Czarek, Chyba mogę jeszcze... Czarek, ale nie robimy kroku. Tak chodzisz?
Co zrobiłem?
Nie no, noga postawna, znaczy noga...
Nie, brzuch ci wychodzi.
Mhm.
Lewa ręka.
Mhm. A, to są inochody.
Tak.
A, to, to, to,
Myślę, że ten kalendarz, który Państwo będziecie mogli już nabyć od czwartego grudnia podczas meczu z Widzewem w naszych punktach sprzedaży na stadionie, stanie się pięknym wyposażeniem Waszych domów, biur, pokoi naszych kibiców, ponieważ istotnie jest tak, że poświęciliśmy na przygotowanie tego projektu wiele dni, a artystyczne ujęcie i pokazanie zawodników w ich miejscach tutaj na stadionie, które nie są udostępnione dla każdego kibica w takim codziennym obyciu, myślę, że będą dla Państwa ciekawym i takim budzącym wyobraźnię projektem, dodającym drużynie Wisły Kraków i Białej Gwiazdy jeszcze więcej tajemniczości i, i jeszcze bardziej pozwolą zbudować Państwu relacje z tą drużyną i utożsamiać się z nimi.
Gadajcie z panem trenerem, bo on się tutaj rozchmurza. Okay.
Skoncentrować się, dziewczyny. Ładnie stoicie, wyprostowane.
Właśnie w ten sposób. Proszę mówić cały czas takim zdecydowanym, podniesionym głosem, bo widać te emocje wtedy na panu.
Aha, dobra.
Tak, Podniesionym głosem.
jeszcze raz. Tylko nie bierzcie do tego personalnie, od tego momentu.
Nie, absolutnie. Ale Jest okej.
Dobra.